Ja myślę, że testerzy ci głupi żart zrobili tak naprawdę. No to teraz powiedz, że wiesz, gdzie biec. Bo oczywiście gracz nie do końca wie, gdzie te ruiny są, ale no my wiemy, tak? Tylko udajemy, że nie wiemy. Chyba że naprawdę nie wiesz. Dobra, nie, ale ja chciałem przy okazji skorzystać i Lucjanowi bardzo podziękować, bo las jest bardzo ładny i on się nam nie znudzi przez to. Lucjan stworzył ten las, będzie potem odpowiadał na parę pytań. Jest. No, wodospad, bardzo ładnie. Mnie to się z elfami kojarzy, tym bardziej, że jest jakaś inskrypcja na tym kamieniu, która może elfickie pochodzenie mieć. No to dawaj.
Nice cascade. What's at the top?
An old elven garden. I'm hoping we'll find some trace of Iorveth. Besides, I'd like to show you something.
What?
You'll see in a minute.
No, czyli wygląda na to, że oprócz wycieczki do elfickich ruin może się to skończyć małą randką. No, jak ktoś czytał Gera, sagę wiedźmińską, jak ktoś grał Wiedźmina pierwszego, to wie, że tych tematów nie mogliśmy pominąć, bo one są integralną częścią świata Sapkowskiego, ale przede wszystkim dotarliśmy do bardzo romantycznego miejsca. Za chwilę się przekonamy, że oprócz pięknych róż, o których zresztą Jaskier nam wspominał wcześniej, ale to zupełnie inna historia, jest też e, posąg. E, ja nie pamiętam, jak się nazywają figury na tym posągu, za chwilę się tego dowiemy, ale to jest stara elficka legenda tak naprawdę.
Sometimes I can't understand why the elves have become so cruel. Iorveth, for instance. So much hatred in him.
We torched their cities, destroyed their culture, and herded them into reservations. I can't understand why we wonder at their vengeance.
Think they're justified?
No, I'm just trying to understand.
No dobra, czyli w skrócie, udało się, Adam, przeszedłeś przez ten las, ja ci gratuluję, jestem z ciebie bardzo dumny. Państwu się podobało?
Proszę Państwa, to, to co się działo na ekranie, to był <laughs> czysty przypadek.
Daj spokój, daj radę.
Spawnowało się za dużo potworów, chciałem pokazać tylko dwie walki, ledwo to, ledwo to przeszedłem, to, była, to był wynik jednej rzeczy i on nie był reżyserowany, że Wiedźmina drugiego postanowiliśmy zbudować, oprzeć na systemach. Oczywiście widać tutaj parę cutscenek, które towarzyszą głównym postaciom, ale większość rzeczy oparta jest na systemach niepowtarzalnych, więc w trakcie dialogu może ktoś wejść w ten dialog. Czy to bardzo dynamiczne.
Może pochwalmy się jeszcze, bo jakiś czas, znaczy...
Aha, okej. Ale nie, nie za dużo. To znaczy, to już mówił, a, a nie, mówił Michał, gra jest w sieci od czterdziestu ośmiu godzin.
Gra nie jest jeszcze w sieci.
Tak, oczywiście, od czterdziestu ośmiu godzin.
I raczej się, raczej została ciepło przyjęta i na tym może poprzestańmy. Nie, nie, podaj, nie, nie podajemy żadnych liczb.
W każdym razie ważne jest to, że serwisy, które robią tak zwany preview gry, bardzo rzadko, nie, ale bardzo rzadko wyrażają swoją opinię, a nam się udało generalnie wyciągnąć od nich bardzo konkretne deklaracje.
Nie podajemy żadnych.
Dziękujemy oczywiście bardzo wszystko za nie.
Dziękujemy Państwu za pokaz, zapraszamy do pytań.
Tak jest, dziękujemy.
Aha, jedna rzecz. Zapraszamy tutaj na, na arenę członków zespołu You Can Dance.
No, arenę, członków zespołu.
Nie, tak naprawdę deweloperów.
Chodźcie, chodźcie.